Witam serdecznie na kanale Pink Yarn Maniac. W dzisiejszym filmie zaprezentuję, w jaki sposób wykonać ścieg patentowy jednokolorowy na próbce dzierganej na płasko. W języku angielskim ścieg ten nazywa się brioche stitch. Jest to ścieg bardzo miły w dotyku, gruby i bardzo przyjemnie się go dzierga. Jest to ścieg, który wygląda tak samo z lewej, jak i z prawej strony. Nie jest trudny w opanowaniu, także bardzo serdecznie zapraszam do wspólnego dziergania. Robótkę rozpoczynamy od narzucenia na druty parzystej liczby oczek. Dwa ostatnie oczka to będą nasze oczka brzegowe, a resztę oczek będziemy przerabiali ściegiem patentowym. Ja narzuciłam sobie oczka na druty metodą klasyczną, czyli długiego ogonka. Rozpoczynamy dzierganie. Pierwszy rząd będzie nieco inny od pozostałych rzędów. Jest to rząd, w którym stabilizujemy sobie nasz wzór. I pierwsze oczko ściągamy z druta, to jakbyśmy chcieli przerobić je na lewo. Kolejne oczko przerabiamy jako oczko prawe. Robimy narzut wełny na drut i ściągamy kolejne oczko, tak jakbyśmy chcieli przerobić je na lewo. Kolejne oczko przerabiamy jako oczko prawe, robimy narzut wełny na drut i ściągamy kolejne oczko, tak jakbyśmy chcieli przerobić je na lewo. I ponownie oczko prawe, narzut i ściągamy oczko, jakbyśmy chcieli przerobić je na lewo. Przerabiamy oczko prawe, wykonujemy narzut i ściągamy oczko, jakbyśmy chcieli przerobić na lewo. Oczko prawe, narzut i ściągamy. Oczko prawe, narzut i ściągamy. Oczko prawe, narzut i ściągamy. Nieprzerobione oczywiście oczko i ostatnie oczko, oczko brzegowe, przerabiamy jako oczko lewe. I teraz przystępujemy do wykonywania naszego ściegu.
I kolejne rzędy będą się powtarzały. Czyli będziemy do końca naszej robótki wykonywali ją właśnie w ten sam sposób, w jaki będziemy ją przerabiali teraz. Ściągamy oczko brzegowe, jakbyśmy chcieli przerobić to oczko na lewo i kolejne oczko razem z narzutem przerabiamy na prawo. Tu mamy oczko lewe, wykonujemy narzut i ściągamy to oczko, jakbyśmy chcieli przerobić je na lewo. Tutaj mamy narzut razem z oczkiem. Narzut nakłada się lub jest bardzo blisko tego oczka, które trzeba przerobić na prawo, więc raczej nie powinniście się pomylić. I przerabiamy razem na prawo. I ponownie wykonujemy narzut i ściągamy oczko nieprzerobione. Oczko prawe, wykonujemy narzut i ściągamy oczko, jakbyśmy chcieli przerobić je na lewo. Przerabiamy oczkiem prawym narzut, wykonujemy nowy narzut i ściągamy oczko nieprzerobione. I tak wykonujemy do końca rzędu. Narzut ściągamy i ostatnie oczko przerabiamy na lewo. Obracamy naszą robótkę i powtarzamy cały proces do ostatniego oczka. Ściągamy pierwsze oczko brzegowe jako lewe, kolejne razem z narzutem przerabiamy na prawo. Ponownie ściągamy oczko lewe z narzutem i kolejne przerabiamy na prawo. Wykonujemy narzut i ściągamy oczko. Przerabiamy oczko razem z narzutem. Wykonujemy narzut i ściągamy oczko nieprzerobione. I tak do końca rzędu. Teraz pokażę, w jaki sposób zamknąć robótkę, którą dziergamy ściegiem patentowym. Przerabiamy na prawo pierwsze oczko, przerabiamy na prawo oczko razem z narzutem i przekładamy pierwsze zamknięte oczko nad drugim. Kolejne oczko to jest oczko lewe, więc przerabiamy je na lewo i zamykamy.
Ponownie mamy oczko z narzutem, przerabiamy razem oczko z narzutem i zamykamy oczkiem poprzednim. Oczko lewe, więc przerabiamy oczkiem lewym i zamykamy. Kolejne to jest oczko prawo z narzutem, więc przerabiamy je razem i zamykamy. Oczko lewe, zamykamy. Kolejne oczko to jest oczko lewe, więc przerabiamy jako oczko lewe i zamykamy poprzednim oczkiem. I w ten sposób tworzy nam się zamknięcie właśnie tego ściegu. W ten sposób zamykamy do ostatniego oczka.